Dzień dobry, moi kochani. Nowa pierwsza seria Minecrafta. Nareszcie ona zdobyta. Uff. Dobra, to zaczynamy. Po pierwsze zostawcie łapkę i subskrypcję z dzwoneczkiem. To będzie pierwsza seria Minecrafta, nareszcie. Dobra. O, zrespiłem się na bagnach, okej. 5 drewna idealnie udało mi się zrobić na crafting. Teraz sobie zrobię najpierw kilo, żeby wykopać sobie kamień i zrobić lepsze narzędzia. Moim celem dziś jest zdobyć, znaczy iść do Netheru. Będzie fajna przyprawa, ale niestety będzie takie coś, że jak mi się nie uda, no to niestety będę musiał zrobić wtedy drugą serię. Ale może dziś mi się uda. To będzie fart wtedy. Okej, let's go. O, owieczkę na starcie, dobra. Będę potrzebował na pewno łóżko. Jakbyście wiedzieli, to przypominam wam, że jak znajdziecie Ancient City, to lepiej kopcie to z tymi gwiazdkami, bo tutaj expa i potem znajomi wasi dziwią się, dlaczego masz taki ogromny level. Kurczaczka też sobie zabijemy. Tam widać jakiegoś grzybki. W ogóle grzybki są no fajne. Tylko tekstura powinna być ich lepsza. Po pierwsze, grzyby nie są takie płaskie. Świnka, świnka, zielona świnka.
Uuu, będzie szansa na mężczyzn. Kurde, no to może znajdziemy i będziemy mieli totem. Jak tak, to będzie to bardzo łatwe. Lepiej chodzić po drzewach, bo wtedy chociaż możesz. O kurde, ale ogromna góra. Powiem pierwsze, że nie umiem grać w Minecrafta. Ciężkie to takie będzie. Ale może mi się uda. O kurde, ej. Znajdziemy wioskę zaraz. No bo jest w tym biom, bo na tym biomie też są wioski. I kto zna Minecrafta, tą grę, to niech zostawi lajka i zobaczymy, ile nas jest. Owieczka. Już będę mógł zrobić to, więc łóżeczko piękne. Oh way. Tu by chyba się znalazło żelazo. Ja bym chyba tam poszedł, ale z lepszym setem bym poszedł. Bo nie ma tam żelaza, to jak nie ma żelaza, to ja bym się nie wkręcał w takie rzeczy. Bo przecież zawsze mogę zginąć, a dziś nie mogę zginąć. Let's go. Ale mocna góra. No tam bym miał dużo. Ej, emerald. Tam bym miał dużo jedzonka, bo tam są takie pnącze. Nie umiem to nazwać jakoś, ale takie jak gutki złote, takie pomarańczowe. Dalej jest szansa na męszy, bo się nie kończy ten las. O kurde, ja muszę uważać, uważać.
Nie mam bloków. To zużyję tą wełnę, bo ja będę miał białe łóżko akurat. Może sobie wykopię drewno. Nie wiem, bo ja... Oczywiście tam mogą być moby i właśnie wolę chodzić po drzewach, bo te moby mogą mnie zabić, bo to jest taki las, co w nim moby przemieszkują. Let's go. Te grzyby są bardzo dziwne. Ładny kolor, ale nie wiem, jak to nazwać grzybem, bo to jest jakieś... Nie mogli zrobić coś takiego jeszcze bardziej mniejszego, jak taka piramida. To lepiej by to wyglądało. U, owieczka. I wyrzuciłem kamienny miecz. Tak się patrzyłem. No. Może zjem sobie tutaj tego fula mięska. Może wtedy mi się to serduszka mi się zapełnią. Wykopię sobie drewno, bo będę chyba robić domek. Dobra, to zacznę teraz robić chyba domek. Może na tej pustyni, takiej, na tym piachu. Będę potrzebować więcej drewna. Okej, to teraz muszę iść po to ciemne, bo mam tego ciemnego 8, a to jest bardzo mało. Kurde.
Idealnie jest tak drewna, więc może mi się uda teraz to wszystko. O kurde. Ja to nie będę robić najlepszego domku, no bo ja tutaj tak szybko nalecę, bo ja nie będę miał taki ciężki domek. Bo to jest dopiero pierwsza seria, a to się jeszcze wszystko zmieni. Idealnie, o kurde, już się noc robi. Zaczyna się robić. Zjem sobie moje mięsko. Okej, to koniec na dziś. Niestety, ale będzie kolejna seria, więc pa.